Słuchajcie, sorry za to przerwanie, ale jak już mówiłem, dziesięć minut może mieć odcinek. E... Dobra, i tutaj kontynuujemy i pomagamy jakiemuś gostkowi z dziesięcioma szkieletami. Czyli voodoo omija takie bloki. Mam nadzieję, że się ma mniej, nie. Kurde, czemu ma więcej? Dobra, bo ja jestem jakiś frajer chyba. Oj. Mm. Ej, coś mi zanika. Dobra. Czekajcie chwilę. E, dobra, małe cięcie. Naprawię ten problem. Dobra, jestem po tym króciutkim cięciu. Dalej coś. Dobra, nieważne. Wysłał mi zaproszenie. Przepraszam za te zakłócenia małe. O rany. W postaci tej migającej ikony myszki. Kurde, nie wiem, czy tak. Dobra, nieważne. Nie umrę od tego. <laughs> Ciągle to uderzenie się najpierw najsilniejszych, czyli magów. Ci szybko szkielety i kościeje zabierają bardzo mało w przeciwieństwie do magów. A magów łatwo zdjąć, ponieważ nie mają znaczy obrony. Pancerza. Ci też chyba nie mają, ale i tak myślę, że na początek lepiej szkieletów magów. Coś tam zabierają oczywiście, ale Oj, się nie specjalnie dobrze. Jest dobrze. Nie, ta myszka mnie strasznie wkurza. Mm, będę jeszcze nagrywał. Nie wiem, może czy Paka Joyride'a? Nie, nie. Co ja gadam. Nie, może jest taka gierka. Mm. Nie, nie pamiętam, ale coś tam, że pingwiny walczyły, taka platformówka. Dla dzieci, ale no. Ale nie, nie. Wybaczcie to moje zaśmianie. To idziemy. Dobra, to jest nieco silniejszy zespół, ponieważ mają tych dwóch. I bardzo nie cierpię tych wojowników, ponieważ dają obronę no, przepraszam, in, innym. Ale na szczęście nie ma tego. I mam chyba piętnastoprocentową szansę na zatrucie moich przeciwników. Akurat jeden haps mu zostało bardzo złośliwe, ale no, taka jest gra. <laughs> Nie wiem, może bym nagrał. Y... Nie wiecie co, Zoba- zobaczycie jeszcze. Oj, przepraszam. Wiecie co, jak komp. Będę miał nowego komp, nowego kompa, to będę nagrywał jak każdy inny Minecrafta. Wiem, to już się robi nudne ten Minecraft. Nudne, ale popularne. Oczywiście będę jeszcze nagrywał inne różne gierki. Nie, umrę. Dobra, kurde. Cholera, dobra. Oj, dużo doświadczenia.
Oj, kurde. O rany. No szkoda. Pokażę wam w tym odcinku jeszcze arenę. O, tutaj jest arena, tu jest taka arena ogólna. Jakiś gościu właśnie wysłał mnie do walki. Przyjmę. Zobaczmy. Jaki level? Wow, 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 wow. No nieźle. Ja może mu dam tak. I widzicie, ten gość jest O P. Więc nie mamy z nim oczywiście szans. Znaczy ja nie mam. Oj, sorki. Czekajcie. Chwilkę, cięcie. Dobra, jestem po tej walce, która była troszkę długa, ponieważ dawał mi gościu fory niby. Gdyby było, gdyby, gdyby była widoczna kamerka moja oczywiście, znaczy ja w kamerce, to byście widzieli, że dałem taki cudzysłów. Fory. Yy. Słuchajcie, powoli zbliżamy się do końca odcinka, jeszcze tylko niecałe dwie minutki. I może wam powiem jeszcze, że... Nie, nie. Tak, o, tu mamy oczywiście mapę i zadania. Mapa nie jest taka, że trzeba ją odkryć całą, żeby się pojawiła i w ogóle. Tylko ona od razu się pojawia. Tutaj mam trzy, a w zasadzie dwa questy aktywowane, czyli zapach drewna, zabić bandytów, to jest bardzo ciężkie, bo jest dużo tych bandytów i próba druidów to też jest strasznie ciężkie. Dobra, ludziska, to na razie chyba to by było na tyle. Jeszcze pójdę do wioski Romana. Może tam coś będzie. Chłop, chłop.
O rany. Dobra. Nic tu nie ma. Tu są wzgórza goblinów. Pewno jest tu goblinów, oczywiście, jak sam nazwa wskazuje. I chyba gdzieś tu zakończę ten odcinek. Może w wiosce samej. Dobra. Eee, ja jestem Bary. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, zapraszajcie znajomych na mój profil i